Siema! Najlepsi zawodnicy na świecie mają rankingi około 2700-2800. Najlepsze komputery na świecie mają rankingi około 3500-3600, czyli jest to znaczna różnica na korzyść maszynek. Ale czy to oznacza, że ludzie nie są w stanie zagrać jednej partii na bardzo wysokim poziomie? No okazuje się, że nie do końca, ponieważ Magnus Carlsen podczas turnieju Titled Tuesday zagrał partię, którą chess.com ocenił na ranking 3850, co zresztą zobaczycie na szachownicy. Niesamowite i to pokazuje, że oczywiście no, czasami zagramy lepszą partię, czasami zagramy gorszą partię. Komputery mają nad nami tę przewagę, że zawsze grają bardzo, bardzo silnie. Także dzisiaj pokażę wam tę partię, szczególnie, że to była partia tempem blicowym. Przeciwnikiem był zawodnik 3100, czyli też bardzo, bardzo dużo. Natomiast on według Chess.comu, tak jak widzieliście, grał na marne 2850. Także lecimy już do partii. Magnus Carlsen zagrał ruch E4, nastąpiło E5, skoczek F3, no i tutaj skoczek F6, czyli no, obrona rosyjska. Raczej debiut, który jest uznawany za remisowy, ale oczywiście on jest remisowy na takim najwyższym poziomie, na partiach klasycznych. Natomiast jeżeli w blicach ktoś chce go grać, no to spoko, nie? Nastąpiło bicie D6 tu, skoczek E4, D4, D5, no i jedna z głównych pozycji, jakie mogą tylko być w obronie rosyjskiej. Dla niewprawionego oka można w ogóle było sobie by pomyśleć, że czarne mają przewagę, no bo jest idealna symetria, na skoczek na E4 jest lepszy niż skoczek na F3. Ale nie do końca tak jest. Ten skoczek bardzo często jest obiektem ataku, gramy ruch goniec D3, potem często dochodzimy do ruchu C4 i ten skoczek no, bardzo często musi po prostu wracać na F6 i jesteśmy tak jakby jeden ruch do przodu. Nastąpiło tutaj skoczek C6, roszada, goniec E7, no i białe grają C4. Zauważcie, nie można tego nigdy zbić, ponieważ tracimy figurę, dlatego ten skoczek tutaj jest słabością. Skoczek B4 i w tym momencie dzieje się rzecz, która odróżnia takich zawodników jak wy, czy takich zawodników jak ja, chociaż ja już trochę mniej, od Magnusa Carlsena. Ponieważ tutaj bardzo często, gdy oponent nam coś atakuje, no to myślimy sobie, dobra, bez sensu jest wracać, no to albo to zbiję, albo zagram jakieś wieża E1, żeby mieć inicjatywę. A Magnus Carlsen rozumie, że okej, tutaj gramy goniec E2, nic złego się nie dzieje, ponieważ po kolejnym ruchu koloru czarnego zagramy sobie A3, skoczek musi wracać i jeśli będziemy chcieli, to zagramy ruch goniec D3 z powrotem i chillera. Tak jakby nie ma sensu oddawać naszego gońca, który jest silny, w zamian za skoczka, który i tak musi wracać na C6. Także nastąpiło tutaj skoczek C bije D5, hetman D5, skoczek C3, bicie, bicie, skoczek A5, wieża E1, goniec poszedł na F5, no i teraz ruch C4, hetman D8. I mam dla was małą ciekawostkę, ponieważ sprawdziłem sobie przed tą partią i ta pozycja miała kiedyś miejsce na turnieju prawdopodobnie klasycznym, ponieważ jest ona w bazie na Lichessie i grało to dwóch Polaków. Grał Bartłomiej Macieja z Piotrem Murdzią. No i mieli taką samą pozycję jak te 20 lat później Magnus Carlsen w turnieju internetowym. Ciekawe. No i tutaj faktycznie nastąpiło goniec D2, czyli to samo, co zagrał Bartłomiej Macieja. Nastąpiło C5, obrona tego skoczka. No i tutaj Bartłomiej Macieja zdecydował się zagrać ruch hetman A4 i zawodnicy przeszli do takiej pozycji, która zakończyła się remisem. Natomiast Magnus Carlsen, mając kilka sekund na zegarze, czy kilka minut na zegarze, zagrał najlepszy ruch w pozycji, czyli D5. Zagrał lepiej niż zawodnik 2600 na partii klasycznej. I ogólnie ruch D5 jest bardzo takim ruchem, wydawać by się mogło, sensownym, no bo zyskujemy przestrzeń, tylko kłopot jest taki, że ludzie nie do końca lubią grać w ten sposób, ponieważ otwieramy sobie bardzo mocno przekątną i przeciwnik ma parę gońców. No i okazuje się, że białe tutaj muszą grać bardzo dokładnie i dlatego, domyślam się, że właśnie dlatego komputer ocenił tę partię tak bardzo wysoko, na takim komputerowym wręcz poziomie, ponieważ białe bardzo często muszą grać nieoczywiste ruchy i muszą je grać no bardzo, bardzo dokładnie, ruch po ruchu. Tutaj wieża A2, no to to akurat jest logiczne, no bo wisiała nam wieża. Wieża poszła na E8 i wiecie, jaki jest tutaj najlepszy ruch w pozycji? Pomimo tego, że wydawać by się mogło, że mamy silnego pionka, że może trzeba tutaj zbić, że może hetmana trzeba wprowadzić do gry, najlepszym ruchem, przynajmniej według komputera i przynajmniej według Magnusa Carlsena, w tej pozycji jest zagranie ruchu goniec F1. I to jest piękne. I to jest też taka rzecz, która pokazuje, że te komputerowe szachy różnią się od naszego takiego ludzkiego myślenia, co nie? No bo my byśmy pomyśleli tutaj, no nie wiem, no atakować w jakiś sposób fajnie by było. Nie, goniec F1, zaproponować wymianę wieży, bo zauważcie, że to jest groźba, ponieważ goniec atakuje też skoczka i jeśli przeciwnik zagra cokolwiek, no to możemy zbić, zbić i zdobyć po prostu figurę. Dlatego tutaj nastąpiło wieża E1, skoczek sobie wrócił, zbił, żeby być może w przyszłości zagrać na D3, czarne grają ruch B5 i zaraz dzieje się magia, ponieważ białe grają ruch hetman F3 i nagle komputer zaczyna mówić, że czarne stoją dużo, dużo lepiej. Tylko że im dłużej komputer się zastanawia, tym przewaga czarnego spada i jednak stwierdza, ok, Magnus, dobra, byłeś lepszy, nie? Jest ok, jednak jest ok, jednak jest spoko. Bo hetman E3 byłoby super ruchem, ale jest goniec B1. No i tutaj komputer widzi, że może to się zakończyć zyskami materialnymi, ponieważ ta wieża nie ma się gdzie ruszyć, goniec ją atakuje, jak odejdzie tu, no to goniec traci. No wydaje się wręcz, że białe przegrywają tę partię. Ale nic bardziej mylnego, ponieważ białe wykorzystują ostatni aspekt pozycji, który sprawia, że to wszystko im się trzyma, a mianowicie mogą zagrać ruch D6. Ruch pionkiem, który wydaje się być słaby, bo niby możemy to zbić, niby ten pionek już nie jest broniony i tak dalej, i tak dalej, ale to wszystko się zgadza. No i teraz czarne stwierdziły, ok, Grozi bicie tutaj, grozi bicie tutaj, odejdę sobie wieżą i wszystko będzie w porządku. Ale teraz następuje goniec A5, hetman A5, wieża idzie na E2 i teraz ta wieża przechodzi do ofensywy. I w zasadzie w kilka ruchów, z pozycji, w której komputer mówił, no tutaj po goniec B1 mamy problemy, czarne grają dobre posunięcia i nagle po wieża E2 komputer mówi, ok, Magnus, sorry, jednak było git, było git, było git, spoko. No i białe tutaj mają przewagę. Za pomocą tego pionka białe uzyskują bardzo dużą przewagę, ponieważ po jakimkolwiek ruchu grozi D7 i wieża E8 jest bardzo problematyczne. Jedyne posunięcie, które czarnym jeszcze utrzymywało gierkę i to jest takie posunięcie, które można znaleźć, ale mając kilkadziesiąt minut na zegarze, to jest zagranie ruchu wieża F8. Po to, że teraz jak nastąpi D7, to mamy hetman D8 i kontrolujemy mocno to pole. Natomiast w sytuacji, w której nastąpiło bicie D7, wieża F8, no to teraz wieża E8 i ten hetman nigdy nie zdąży tutaj wrócić. No ale okej, bo czarne zagrały C3. Magnus Carlsen znowu zagrał najlepszy ruch, ewentualnie wiecie, no to wygrywający ruch. No i jaki jest ten wygrywający ruch? Ja początkowo, patrząc na tę partię, myślałem, że hetman A8, ale okazuje się, że po goniec D8 nie jest to takie proste. Magnus Carlsen zagrał ruch hetman D5, przeciwnik przestraszył się ruchu goniec C4, czyli po tym ruchu zauważcie, że jak nastąpi goniec C4 i cokolwiek, czy półdorobimy hetmana, no to grozi hops, hops i hops. To przeciwnik widział, dlatego w tej pozycji po ruchu hetman D5 zdecydował się obronić przed jedną groźbą, ale bardzo często grając w szachy, gdy bronimy się przed jedną groźbą, okazuje się, że przeciwnik ma drugą groźbę, która była dużo groźniejsza. No i faktycznie tutaj ruch hetman D6 kończy partię i w tej pozycji przeciwnik się poddał. Przeciwnik o poziomie 3100 został totalnie zniszczony i nie miał nic do gadania. Bo tutaj nie ma obrony przed matem, jak pionek ucieknie, no to jest oczywiście mat. Jak nastąpi cokolwiek innego, bijemy, a po biciu dorabiamy hetmana, czy też wieżę i tak wygrywamy. No i w taki sposób Magnus Carlsen zagrał niesamowitą partię i zagrał ją mając no, 3 minuty, nie? I to pokazuje, że naprawdę to jest taki zawodnik, który potrafi grać na najwyższym poziomie. Nawet gdy on nie do końca czuje, że wiecie, posunięcia, które wykonuje, są takie totalnie, totalnie najlepsze, no to jednak potrafi, no to potem i tak się okazuje, że są najlepsze. Także niesamowita sytuacja, 3850 rankingu. Szacun, może kiedyś mi też się tak uda zagrać. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, będzie mi bardzo miło. No i tyle. Także nara.